Mimo bolesnej porażki z Cracovią w poprzedniej kolejce, Górnik Zabrze to wciąż najlepiej punktująca drużyna P K O Bank Polskiej Ekstraklasy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W trzydziestej drugiej kolejce ekipa trenera Jana Urbana podejmuje piłkarzy Stali Mielec, którzy są już pewni utrzymania. W pierwszej połowie najgroźniej pod bramką Mateusza Kochalskiego po stałych fragmentach gry egzekwowanych przez Daniego Pacheco. Tutaj Hiszpan wrzucał piłkę, a Rafał Janicki uderzył ponad poprzeczką. I kolejna wrzutka Pacheco, popatrzmy, piętnasta minuta meczu, zgrywał futbolówkę Damian Rasak, ale Mateusz Matras wybija piłkę na rzut rożny. Raz jeszcze widzieliśmy, jak niewiele tam zabrakło. Po tym rzucie rożnym Kryspin Szczęśniak w doskonałej sytuacji, no musi wykorzystać taką okazję, będąc dosłownie trzy metry od bramki. Nie trafił do siatki tym uderzeniem głową. Kolejna akcja, tym razem niestały fragment gry Górnika. Świetne podanie Podolskiego do Janży, ten do Lukoszka, Lukoszek i broni Mateusz Kochalski. Ależ fenomenalna interwencja bramkarza Stali Mielec. sto cztery obronione strzały w tym sezonie. Najbardziej zapracowany bramkarz w Ekstraklasie. Na początku drugiej połowy jednak pokonany, zasłonięty, a z rzutu wolnego bezpośrednio trafia Dani Pacheco. Dorzucał kolegom piłki w pierwszej połowie, nic z tego nie wychodziło. No to teraz może trochę przypadkowo, bo nie wiem, czy to miało być podanie, czy strzał, ale fakt jest taki, że nikt tej piłki nie dotknął, a Kochalski był zasłonięty i jest gol. Pierwszy gol Daniego Pacheco, Górnik prowadzi jeden do zera. Górnik się rozkręca, Adrian Kapralik z prawej strony, no i dobra interwencja Kochalskiego. Stal bardzo rzadko zaglądała pod bramkę Daniela Bielicy. To uderzenie Macieja Domańskiego z rzutu wolnego. Piłka odbiła się od Lukasa Podolskiego i powędrowała nad poprzeczką jeszcze. Daniel Bielica na wszelki wypadek dotknął futbolówkę rękawicą. To strzał z dystansu Piotra Wlazło, ale piłka za słabo dokręcona do bramki i przechodzi obok słupka. osiemdziesiąta trzecia minuta meczu, rzut wolny dla Górnika, Lukas Podolski! Rafa Santos odbija piłkę, no gdyby ta piłka w Rafę Santosa nie trafiła, to miałby Kochalski poważne problemy z tym potężnym uderzeniem Poldiego, a tak to nic z tych rzeczy. Pacheco wrzuca piłkę z prawej strony, jest Krawczyk, broni Kochalski, jeszcze Musiolik, co za parada bramkarza Stali Mielec, ależ fenomenalnie obronił to Mateusz Kochalski, nie może uwierzyć Musiolik.
Popatrzmy raz jeszcze. Najpierw strzał Krawczyka, ale przede wszystkim tutaj ta interwencja przy dobitce. No niesamowita. dziewięćdziesiąta minuta meczu. Sebastian Musiolik minął dwóch obrońców. Kochalski jest pierwszy przy piłce i zażegnuje niebezpieczeństwo. Górnik ma przewagę, Górnik stwarza sobie kolejne sytuacje podbramkowe, ale wciąż Górnik prowadzi tylko jeden do zera. Doliczony czas gry. Rafa Santos, Igor Strzałek. Jest Łukasz Wolsztyński! Łukasz Wolsztyński, co za gol! W dziewięćdziesiątej drugiej minucie meczu były piłkarz Górnika Zabrze doprowadza do wyrównania i to tutaj na stadionie Górnika strzela swojego pierwszego gola w barwach Stali, pierwszego gola w Ekstraklasie od pięciu lat. Ostatni raz Wolsztyński do siatki trafił jeszcze w barwach Górnika w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Od tego momentu w Ekstraklasie nie strzelał, no a teraz oczywiście nie cieszy się, bo przez lata grał w Górniku Zabrze. Jan Urban wściekły. No i w ostatniej akcji meczu w dziewięćdziesiątej drugiej minucie w doliczonym czasie Stal, która w tym spotkaniu absolutnie nie miała przewagi, to Górnik przeważał, to Górnik prowadził i miał kontrolę nad meczem, no ale Stal doprowadza do wyrównania. Kończy się remisem jeden do jednego. To oznacza, że Górnik Zabrze jest na czwartym miejscu w tabeli, mógł wskoczyć na podium, ale e, tylko w przypadku zwycięstwa. Natomiast Stal Mielec na dziesiątym miejscu. Dzisiaj wielkie brawa dla ekipy z województwa podkarpackiego za walkę do końca. No i piękny gol Łukasza Wolsztyńskiego w samej końcówce. Górnik Stal jeden jeden. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.